Witajcie, widzowie. Mówiłem, że zrobię filmik ze wsi. No i właśnie jestem na wsi. Jak widzicie, tu jest mój... Kiedyś mieszkałem tam na górze. Tam, gdzie teraz widzicie. I tak wyglądało. Stodoła, garaż, spiżarnia. No, tak tu wygląda. Idziemy teraz do tyłu. Wam pokażę, jak to tutaj z tyłu. Tu kiedyś mieszkałem dosyć długo. Nawet. Fajnie tutaj. Tu jest właśnie moje królestwo. Najlepiej się czuję na wsi. Fajne klimaty. Tylko że teraz już tu zwierzaków za bardzo nie ma. No. Jeszcze tylko psiaki i koty. I koty. A tak to już nic. Jak widzicie. Trochę ruina, ale jest do czego jeszcze wracać. Wspomnienia wracają z dzieciństwa, jak się tutaj przyjeżdża. Jak małe kitki tuś biegałem. Tu jeszcze pole było. Tu gdzie teraz kukurydza jest, to tu było nasze pole. Tam aż do drogi, no teraz sąsiad to przejął już, bo niestety wujek nie da rady już. Więc zostało to przejęte przez sąsiada. Odsprzedane czy wydzierżawione, jakoś tak to. No widzicie, kukurydza nawet jest. Ostatnio jak byłem, to nie było kukurydzy. No i fotowoltaika oczywiście. To jest rzecz najważniejsza, tak jakby. To nie ma tu tamto. Lepiej użyć prądu z foto niż tam z ten i płacić drogo. No, następny, jeszcze jak raz będę tutaj, to wam znowu nagram coś innego, bo jest trochę tutaj takich miejsc, co by można było ponagrywać. A jeżeli chcecie więcej filmów właśnie stąd, z mojego ulubionego miejsca, to piszcie w komentarzu oczywiście. Dzisiaj to taka zajaweczka, co tutaj, jak to tutaj. Ja tu jeszcze będę miał teraz urlop, to tu, au, przyjadę.
Dzisiaj przyjechaliśmy na naszym skuterku, który też pojawił się na kanale raz. Się pojawił, tam stoi. Więcej razy się nie pojawił, bo stał u mechanika. No, naprawił się, wymienili mu tam parę części i działa. Tu następnym razem jak przyjadę, to będzie koszenia. Koszenia, koszenia będzie, bo trzeba będzie kosić. Oj, tak to wygląda. No, zapraszam Was do miejsca, gdzie kiedyś były kury. Tu były kiedyś kury. Teraz jest pełno, pełno drzewa. Jak widzicie, dużo drzewa. A tutaj były króliki. W takich pięknych budzińcach. No, jeżeli damy radę, to wejdziemy na górę. Chodźcie. Pójdziemy na górę. Tutaj jest słoma, jak widzicie. Tutaj mamy słoma. Tu już nie ma nic, ale to jeszcze takie pozostałości pozostawały. Bo my to teraz mamy, jak pamiętacie, to mówiłem na jednym materiale, że skąd nam się wzięło słomy dużo, prawda? Że mamy słomę. To właśnie stąd. Tam było więcej i tu przyjechaliśmy i sobie wzięliśmy słomę od wuja. No. Tu taka właśnie w tej stodole były zwierzoki. Tam jest tata. Czekajcie. O, macha wam. Czekajcie, bo muszę zamknąć.